Cześć! Dzisiaj chciałam Wam pokazać w filmie, jak wygląda proces wykorzystywania wosków, takich tart, aby w naszym pokoju roznosił się przepiękny zapach, jaki wybierzemy sobie. Tych zapachów jest naprawdę mnóstwo. Ten jest mój ulubiony, to jest Beechwood. Tutaj roztopiłam już dla Was nowość, którą zobaczycie za chwilę na filmiku. Co potrzebujemy? Potrzebujemy na pewno kominek, który wygląda tak, tartę, czyli wosk, świeczkę bezzapachową, taki podgrzewacz i zapalniczkę. Niedawno byłam w centrum handlowym Riviera w Gdyni. Kupiłam sobie 3 woski Yankee Candle. Pierwszy wosk to jest już wosk, który stosowałam kiedyś, Beechwood. Tak wygląda. Jego zapach mi się najbardziej podoba z tych wszystkich świeczek, jest przepiękny, jak dla mnie. Każdy ma różny gust oczywiście. Kolejną świeczką jest Black Cherry. Black Cherry ma zapach czereśni, takich soczystych. Nie jest ten zapach przytłaczający, nie jest za słodki. Dla mnie jest wspaniały. Trzecim woskiem, jaki kupiłam, jest Orange Splash. Tak wygląda. Ma on zapach pomarańczowy. Mnie się kojarzy z zapachem landrynek pomarańczowych albo takiej orężatki, którą kiedyś się wsypywało do wody. Tego wosku jeszcze nie próbowałam, więc dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda przygotowanie do użycia takiego wosku. Ja mam kominek ceramiczny, który z dwóch stron ma wytłoczony wzorek kwiecisty. O taki. Tutaj do środka wkładamy podgrzewacz, taką małą świeczuszkę bezzapachową. A u góry na tym talerzyku, on ma takie lekkie wgłębienie, kruszymy wosk. Teraz Wam pokażę, w jaki sposób odbywa się używanie takich wosków. Otwieram wosk, sobie wcześniej troszeczkę pomogłam nożem. Nie otwieram go do końca. Wygląda on tak z bliska. Teraz łamię kawałeczek, mniej więcej taki, i kruszę go na talerzyku. Nawet chyba troszeczkę za dużo teraz go skruszyłam. Wosk się nie wypala, on po prostu traci swój zapach z czasem. Kończyłam już kruszenie wosku, więc teraz przyszła pora na włożenie podgrzewacza do kominka. Ja używam takich podgrzewaczy zwykłych, bezzapachowych. Kupiłam je w Rossmannie. W takim opakowaniu znajduje się 10 sztuk. Jedna świeczuszka wystarczy na 20 minut. Podpalam świeczkę.
Wkładam ją do kominka. Ustawiam ją na środku i teraz czekamy, aż ciepło tej świeczki podgrzeje talerzyk, na którym zacznie się rozpuszczać wosk, który zacznie oddawać swój przepiękny zapach. Pokażę Wam w przybliżeniu, jak taki proces wygląda. Wosk powoli zaczyna się roztapiać. Od samego początku rozpuszczania wosku w powietrzu zaczął się unosić przepiękny zapach. Ekspedientki na stoisku z chęcią pokazują zapachy. Pod spodem one mają taką etykietkę. Delikatnie to odchylają i dzięki temu można powąchać, jak taki wosk pachnie. Jeżeli podoba się Wam mój kanał, to zapraszam Was również na moją stronę na Facebooku. Do zobaczenia, cześć, pa!